Dzień dobry, witam Was serdecznie w piątek, dzień po Bożym Ciele, dzień wyjątkowy ze względu na sześćdziesiąte szóste urodziny mojej mamy. Pani mamy, dokładnie tej samej osoby. Pani mama w tej chwili jest na działce, ja jestem z Kubą w Warszawie, więc misja na dziś. Cel pierwszy, ogarnąć się. Cel drugi, zrobić śniadanie. Cel trzeci, przekonać męża, żebyśmy pojechali na wieś z życzeniami dla pani mamy. Cel e, czwarty, jeżeli się cel trzeci uda, e, kupić jakiś mały, fajny prezent. I cel piąty, pojechać z życzeniami. Zobaczymy, co się uda zrealizować, co się obstawiam, że trzeci cel może być najtrudniejszy do osiągnięcia. A u Feretów dzisiaj na śniadanie będzie barszcz, e, barszcz nie byle jaki, barszcz mojej teściowej, podkarpacki. U nas się barszcz zupełnie inaczej gotuje. Już Wam daję oryginalny przepis. Jest potrzebna kostka rosołowa, e, wegeta, żurek w butelce, śmietanka, jajko i kawałek dobrej wiejskiej kiełbasy. Kostkę rosołową w wodzie rozpuszczamy, gotujemy, dodajemy dużo wegety. Następnie wlewamy żurek, gotujemy parę chwil, czekamy, aż się szumi. Śmietanę lub mleko rozbełtujemy z jajkiem. I jak przestaniemy gotować, wlewamy do wody z żurkiem. Co ja robię? Słuchajcie, ja przede wszystkim mam trochę ale co do e, kostek rosołowych i wegety, więc u mnie jest to bulion drobiowy winiary. On ma nieco lepszy skład niż standardowa kostka. Oczywiście to jeszcze nie jest top of the top zdrowości. I wybraliśmy wegetę, ale tą w wersji takiej dosyć naturalnej, bez dodatków i tak dalej. Później bierzemy kiełbaskę zimną, kroimy, dodajemy do, na talerzyk. Można jajko na twardo również wziąć, przekroić i dodać do miseczki. Zalewamy barszczem, podajemy. Mąż jest przeszczęśliwy, że coś takiego dobrego ma. I Kubuś jeszcze do tego dodaje odrobinę wegety. Ja Wam pokażę, co u mnie zamiast, nie wegety, przepraszam, Maggi, co u mnie jest zamiast Maggi. Jaką alternatywę sobie znalazłam. Też nie jest to najlepsze rozwiązanie, ale oczywiście jest to coś na zasadzie mniejszego zła. I trochę chrzanu. A tyle to wszystko już na talerzyku. Śniadanko gotowe. Dla mnie jajka z pomidorem, odrobina majonezu. U Kuby tak, jest kiełbaska, jest jajeczko i jest barszcz. Jest godzina po jedenastej. jedenasta dziesięć, a mój mąż śpi. Strasznie nie lubię tego tak czekać, aż wstanie. Nie chcę go budzić, bo jest zmęczony, przemęczony i tak dalej, i tak dalej. Ale takie oczekiwanie jeść, czekać, jeść, czekać nie lubię.
A ten produkt mikro e, lepszy od naturalnej, zwykłej, e, naturalnej, no ona nigdy nie jest naturalna magii, jest e, Vegeta Natur. Smakuje jak maga. W składzie jedyna zła rzecz to cukier, a jest go niemało. O, wszystko inne jest do przeżycia. Ja osobiście nie używam, ale Kuba potrzebuje, więc jeżeli ma zjeść coś z tablicą pierwiastkową Mendelejewa lub cukier i resztę w dobrych składnikach, to chyba wolę mm, to drugie wyjście. Pan mąż dał się namówić jednak na wyjazd, więc jedziemy do mamy z prezentem urodzinowym, którego jeszcze nie mam, zaraz idę polować. A oprócz tego, że muszę coś upolować, jakiś drobiażdżek, to idę szukać gdzieś mojego najukochańszego podkładu na świecie, który jest praktycznie niezdzieralny i mnie nie zapycha. No to lecę do natury i oczywiście z mokrymi włosami. Jak moja mama to zobaczy, to będzie zgroza i pożoga. Pomimo wysokich temperatur, nie wiem, czy wasze mamy, babcie też tak mają, że uważają, iż wychodzenie z mokrą głową na dwór to jest absolutne zło i godne czy coś potępienia. A co to za czarne autko stoi? Chyba czas będzie na myjnię podjechać, tak mi się wydaje. No, jest strasznie gorąco i wyobrażam sobie, co to będzie, jak będziemy wsiadać do auta. No to pokazuję, co tam e, święty Mikołaj z okazji urodzin mamie przyniesie tym razem. Przyniesie mm, krem pod oczy, Sekret Kleopatry. Mama bardzo, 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 bardzo potrzebowała kremów i jest na wykończeniu zupełnym, więc wiem, że to będzie trafiony prezent i będzie zadowolona. Tutaj mamy Kobo puder brązujący, ale to dla Orci. Tutaj mamy też coś orciowego. A. No i mamy krem na dzień odżywczy, również z serii Mleczko pszczele, Sekrety Kleopatry, krem odżywczy sześćdziesiąt pięć plus. Coś jeszcze? A, jeszcze jest. Jeszcze mamy, moi drodzy, mój podkład i dla mamy szmineczka w przepięknym kolorze nudziakowym. Myślę, że powinna być happy i content.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie spokojniejszy czas, abyśmy rodzinnie bardziej hucznie mogli świętować. W tym roku jest jak jest. I tak też będzie fajnie. A, jeszcze tutaj kupiłam e, badylki, kuleczki na badylkach, jak to mój mąż pięknie powiedział. A są to przepiękne piwonie. Piwonie, peonie, nie wiem dokładnie, ale one są prześliczne. Pokazuję kolory w paletce. Przepiękne. Ale nie ma lusterka. Zobaczymy, jak się będą sprawdzać na oczach. Ja nie googlowałam, nie macałam. Nie wiem, sprawdzimy. Prezent przygotowany. Mąż już w samochodzie chłodzi go cokolwiek, żebyśmy mieli jakkolwiek komfort jazdy. Mam nadzieję, że kwiatki przez tą, tę godzinę nam nie zdechną. Kosmetyki są w środku, kwiatki mamy w środku. Coś jeszcze może małego, słodkiego dla mamy kupimy po drodze, zobaczymy. Lecimy. Okropna temperatura na zewnątrz. Może na wsi będzie przyjemniej. Zatankowani, ogarnięci, ale chciałam Wam pokazać małą e, ciekawostkę. Mianowicie, jesteśmy na B P. To się nazywa biznes. Zrobić reklamę e, swojej innej stacji benzynowej na stacji konkurencji. Dzień dobry, Ju, witamy jubilatkę.
Dzień dobry.
sto lat, sto lat, sto lat.
O!
Nie bądź zaskoczona, bo już jesteśmy po torcie, jesteśmy po prezentach, więc nie, nie, nie świruj pa, pawiana. E, jesteśmy, my już zaraz jedziemy.
Nie będę z tego zadowolony. Mało brakło mi kurwa do.
Co słychać? Co robiłaś?
Sprzątałam, sprzątałam, sprzątałam.
Świeci
I co sprzątałaś, sprzątałaś, sprzątałaś? Nie było bałaganu, nie ściemniej.
Ale dobra, nie będę mówiła.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Po zimie trzeba sprzątać na działce i koniec.
No i już starczy ci nagrywania. Spadaj, bo, spadaj, bo ci się po...
Pa! Już. Jesteśmy w domu. Mama była mile zaskoczona. A oczywiście pierwsza mina była taka, a o co tu chodzi, po co my przyjechaliście, niepokój i tak dalej. Później się ucieszyła, aczkolwiek nie chciała, żebyśmy się nagrywały, więc uszanowałam. I to była prywatna chwila. Prezent dany, życzenia złożone, zakupy zrobiliśmy, jesteśmy już w Warszawie. Powiem Wam, że Ursynów jako dzielnica Warszawy zaczyna mieć swoje specyficzne problemy, o czym mówię, jest bardzo, bardzo dużo włamań. Ostatnio do naszego przyjaciela włamali się ludzie w momencie, gdy Wojtek był w domu i co ciekawe spał.
I absolutnie im to nie przeszkadzało. Zbuszowali mieszkanie bardzo, za dużo nie wynieśli, e, aczkolwiek incydent miał miejsce. Mm, dlatego też staramy się, aby cały czas ktoś u nas był w domu, niby wielkie gucio u nas jest, e, wynieść też absolutnie nie ma nic, ale sama myśl, że ktoś wchodzi do domu, grzebie w twoich prywatnych rzeczach, że dochodzi do jakiejś małej czy większej dewastacji, jest strasznie nieprzyjemna. I w związku z tym chcemy tego uniknąć, myślę, jak wszyscy. I nie zostawiamy mieszkania samego. No, to idziemy do kuchni, pokażę Wam, co tam zakupiliśmy, co planujemy do pojedzonka i haul zakupowy. No i cóż my tu mamy? Pieczarki, arbuzik, kasza, kuskus, bakłażan, bataty, ryba, kurak, kiełbasa przyprawy, sos cztery sery, mm, pomarańcze, cebula. To jest mega fajne. Papryczki chili w oliwie z oliwek. O. A tutaj już na jutro na gości. Na jutro również mamy mini rollsy. No i borówka. Uciekło słowo. Jak najbardziej boróweczka. O, i w Biedronce pokażę Wam, jakie piękne lilie kupiłam. Zaraz polecą do wazonu. Mój mąż zapytał po co i że zmarnowany hajs. To nie jest kwiatkowy. Ale a propos męża, pokażę Wam, co jest słabością Jakuba. Mianowicie nie przepada za słodkim, nie sięga po słodkie, ale jest jedna rzecz, którą jak widzi, to oczy mu się świecą jak sześciolatkowi. Tada! Są to serniczki z Lidla. Mówi, że to jest kwintesencja, aż mi ślinka pociekła, ale ja nie będę tego jadła, a żałuję bardzo. Kwintesencja pyszności sernika jest zawarta w sernikach z Lidla. Kiedyś, kiedyś próbowałam, były dla mnie za słodkie i zbyt dużą kalapatą, więc może niekoniecznie, aczkolwiek dzisiaj trochę mi słodkiego brakuje. I tutaj lilie znalazły swój dom, będą sobie tutaj mieszkać, będą szczęśliwe, będą się rozwijać i będą szczęśliwymi kwiatkami, tak sobie to wyobrażam. Ktoś kiedyś mi powiedział, że zanim włożę kwiaty do wody, to powinnam przyciąć ich końcówki i oberwać trochę listków. Zrobiłam i tym razem w ten sposób. Mam nadzieję, że przedłuży to troszeczkę żywotność im, albo może ładniej rozkwitną. Zobaczymy. Ojoj, e, powoli kończymy e, dzisiejszy dzień. Ja mam już łóżko rozłożone, idę się umyć, e, zmyć to, co kiedyś było makijażem i idę spać. Aczkolwiek zadanie mam dla Was. Mamy dwadzieścia cztery godziny na wykonanie go. Jutro przychodzą goście. W tym jeden gość miał bardzo, bardzo niedawno swoje urodzinki. Chyba czwarte?
Więc bardzo poważny wiek. I absolutnie nie wiem, co fajnego można kupić e, dziecku, dziewczynce w tym wieku. Jeżeli macie jakieś propozycje, do dyspozycji będę miała Leclerca, Auchan i takie, wiecie, raczej większe sklepy, ale nic takiego konkretnego typu smyk. Więc jeżeli chcielibyście mi coś podpowiedzieć, wskazać drogę, e, w której szukać jakiegoś e, przyjemnego prezentu dla e, małej damy, to będę wdzięczna. Do godziny dwunastej dnia jutrzejszego można normalnie pisać, komentować, podpowiadać. Wezmę wszystkie Wasze uwagi pod, uwagi pod uwagę, wskazówki pod uwagę. Dobra, a tymczasem ja już idę się naprawdę zmywać, bo nie jest dobrze. <laughs> Wiem, zmęczenie, no jednak e, dwie godziny w samochodzie, zakupy, gotowanie, sprzątanie. E, chwilę temu skończyłam pranie i wywieszanie tego wszystkiego, więc trochę zmęczona jestem, a więc czas na mnie, naprawdę. Pa!